Siemaneczko, ziomeczki. Dobra, a więc witajcie w pierwszym odcineczku na moim kanale z Lucky Block PvP. Gramy sobie dzisiaj na serwerze jaśnc.pl. Link znajdziecie w opisie. Jak ktoś nie wie, co to jest, no to po prostu mamy Lucky Bloki, wypadają losowe itki i z tych itemków musimy przetrwać jak najdłużej. Ten, kto wygra mapkę, oczywiście wygrywa mapkę. I o, nice! Diaksowe itki, diaksowe itki. Idę je sobie tu pięknie już chilloutowo schować do ender chestika. Patyczek też. I od razu lecimy na następne lucky bloki. Może nam się uda wydropić coś bardzo, bardzo, bardzo fajnego. Na przykład jakąś zbrojkę. To by było mega, mega OP. Bo moglibyśmy wtedy oczywiście grać. O, w dupkę. Zginąłem. No cóż, ciśniemy do kolejnych lucky bloków. Mięsko, też dobrze. I fajnie by było, gdyby nam się trafił koksik. To bym się tak cieszył, to bym się mega, mega cieszył, gdyby to nam się trafiło. Bo byśmy na pewno wtedy arenkę wygrali. Zjadasz po prostu sobie koksa i ciśniesz na diamentowym mieczyku, nawet nie jest ci potrzebna zbrojka, ale to trzeba mieć naprawdę, naprawdę fuksa. No a ja takiego nie mam niestety. O nie, TNT, fuck. Przytrzymajmy się blisko spawna. O, tutaj są jakieś enderperełki. Może sobie je weźmiemy. Jedna perła kresu. Dobra, no może sobie ją weźmiemy. O, nice, żelazne itki, to je sobie będziemy trzymać sobie w razie czego. I co ja bym chciał w tym odcinku poruszyć? Tak naprawdę nic nie chciałbym poruszyć, tylko tyle, że bardzo, bardzo was lubię. Naprawdę. Bardzo, bardzo. Czy my się możemy już bić? Nie, jeszcze nie. Ale naprawdę bardzo, bardzo mi się podoba aktywność na moim kanale, naprawdę. Ponieważ wszystkie kanały, które miałem poprzednio, no to miały znikomą tam aktywność, jakieś 6 wyświetleń, a tutaj naprawdę po 60 wyświetleń na jednym odcineczku. Dziękuję wam bardzo, bardzo, ziomeczki. What the fuck? Naprawdę?
Mamy już naprawdę wygraną areneczkę, ziomeczki. Poważnie, nie? Jest wygrana arenka, bardzo, bardzo się cieszę. O kurde. My się możemy już tutaj bić, widzę. I to jest bardzo źle dla mnie. Ja sobie już tutaj przygotuję się. Jem koksa. Niestety nie udało mi się. What the fuck? Jakie miałem OP itemki? Nie, no nie wierzę. Dobra, ziomeczki, widzimy się na kolejnej arence już.
Na pewno wtedy arenkę wygrali. Przygotuję się. Jem koksa. Niestety nie udało mi się.
Także już jesteśmy na kolejnej areneczce i myślę, że ziomeczki wam się ten odcinek spodoba, bo to chyba będzie już ostatnia arenka. I widzieliście, jakie miałem OP itemki, niestety przez własną, własną głupotę zdechłem. Naprawdę, to było mega, mega głupie. Ale niestety gra rozpoczyna się za 30 sekund i chciałbym tutaj znowu podkreślić, że bardzo, bardzo, bardzo was lubię. I oby tak dalej, oby tak dalej, bo ten kanał naprawdę powinien się rozwijać. Za chwileczkę. Dobra, zamknąłem tylko drzwi i już jesteśmy, nie? Naprawdę. Oby, tak jak mówię, oby tak dalej, żeby ten kanał się rozwijał, bo chcę naprawdę. Moje osiągnięcie teraz to jest na razie mieć 100 widzów, 100. Wystarczyłoby mi na razie 50, ale 100 to jest moje takie osiągnięcie już dłuższe. A więc jeżeli by wam się udało to osiągnąć, to naprawdę, naprawdę będę bardzo, bardzo zadowolony z tego. I no cóż, coś mi teraz nie idzie. O kurde, ginę, ginę chyba. Bo mam tutaj jakieś słabe itki. Jak na razie. O, Blitz Star, który nic nie robi. Ender, Nether Star. Pomyliłem się. No niestety zdechłem. I zobaczmy. O, tutaj Nether Star kolejny. O kurde, co to jest? Naprawdę. Dobra, coś mi teraz na tej ręce nie idzie. Mat. Ale na poprzedniej naprawdę, naprawdę tamta arenka była OP. Tamta arenka była tak OP, że chyba nigdy nie trafiłem sobie tak OP itemków. I no cóż, przez własną głupotę zdechłem. Ale postaram się teraz może trafić jakiś łuk i byśmy ich z daleka, tak jak tamten typek mnie załatwił. O, nice, mamy fajne, fajne itki. Na razie ich nie będziemy odkładać, bo coś czuję, że mi się poszczęści. Jeżeli coś pójdzie nie tak, to naprawdę będę wkurzony. O, kurde. A wezmę sobie zamiast tego żelazne. I Jak na razie jest bardzo, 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 bardzo fajnie. Moglibyśmy wyrzucić te niepotrzebne itki. Nie, nie da się już tak robić. Kurde. Bum, dobra. No nie. Ten gast głupi mnie tutaj nawala jak szalony. Ale ja się nie poddaję. Idę, dynię jakieś kupię. Dobra, może nam się uda trafić coś do bicia. To wtedy już nasze poszukiwania zakończymy. Uznamy je za aktualnie wygrane, bo naprawdę mamy 7 perełek. O! Nice, dobra. To drugie bym chciał. Mamy już praktycznie wszystko, nie mamy tylko żarcia. Żarcie też jest w sumie ważne. Chociaż gdyby było to żarcie, to bym się mega, mega lajtowo cieszył. O kurde. Poważnie, my już się możemy bić. Naprawdę. Tak, naprawdę. Także dziękuję, ziomeczki, za oglądanie tego odcinka. Zapraszam do kolejnych. Jeżeli jesteś pierwszy raz, to zasubskrybuj mój kanał oraz daj łapkę w górę pod tym filmiczkiem. Będę się bardzo, bardzo, bardzo cieszył. I naprawdę, jeżeli spodobał Ci się mój kanał, to możesz dać opinię jakąś, nie wiem, jakiś komentarz, może subik, takie typu rzeczy. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siemaneczko, siomeczki i pa pa!